Trwa zagospodarowanie zabytkowego parku w Zasowie. Teren wokół ruin historycznego dworu już końcem sierpnia zyska nowe oblicze. Celem projektu opiewającego na prawie 200 tysięcy złotych jest odnowienie oraz poprawienie wyglądu i estetyki obiektu lokalnego dziedzictwa kulturowego i historycznego o walorach naturalnych i ekologicznych.
Przede wszystkim odczyszczenie, wycięcie wszystkich samosiejek z drzew, które są zakwalifikowane do wycinki, czyli stare, uschnięte drzewa, poszycie, wszystko to będzie wyczyszczone, także praktycznie będzie cała powierzchnia parku będzie doprowadzona do porządku, odtworzenie alejek, które tam przebiegają przez ten park i tak, żeby była możliwość dostępu dla mieszkańców. W ramach rewitalizacji przewidywane jest oczyszczenie ruin Pałacu Łubieńskich, ogrodzenie go od szkoły, od reszty parku, tak żeby było zabezpieczone przed wejściem osób niepowołanych. Poprawa wyglądu całego parku. Koszty rewitalizacji wynoszą prawie 200 tysięcy złotych, z czego 122 tysiące złotych otrzymaliśmy dofinansowania.
Przywrócenie walorów użytkowych zabytkowego parku to nie jedyna inwestycja w Zasowie. Szkoła Podstawowa imienia Rodziny Łubieńskich zyska nowy parking.
Cieszę się, że to będzie zrobione nareszcie. Jeden temat, ludzie będą zadowoleni, zwłaszcza rodzice, którzy dzieci posyłają do szkoły. Jest to też również wizytówka naszej miejscowości. Powiem tak, no, dzięki wójtom trochę ja też klepałem po głowie, żeby to było zrobione. Wójtowie też popatrzyli trochę przychylnym okiem i cieszę się, że to będzie wreszcie zrobiona ta inwestycja. Na pewno będzie to służyć i dla bezpieczeństwa dzieci, i wizerunek jako całej miejscowości.
Również wykonujemy w tamtym obszarze gruntową naprawę otoczenia szkoły w Zasowie, która również się znajduje w otulinie tego parku. Koszt wymiany nawierzchni zmieniamy na kostkę brukową, plac przed szkołą, jak również parking obok szkoły. Prace zostały przygotowane na 280 tysięcy złotych.
Środki na poprawę otoczenia przy Szkole Podstawowej imienia Rodziny Łubieńskich pochodzą z budżetu gminy Żyraków. Inwestycja obejmie plac wokół placówki. Nowy parking został zaprojektowany na około 20 miejsc postojowych.